Witam w prezentacji i montażu 19 numeru Fiata 125p od Deagostini. Numer ten zapakowany jest w folię. W tym numerze otrzymujemy prawy i lewy wewnętrzny błotnik, prawe i lewe tylne wzmocnienie, osłony główek amortyzatorów i śrubki.
W tym numerze otrzymaliśmy tylne błotniki i je zamontowaliśmy. Zostały zamontowane wzmocnienia po dwóch stronach i osłony amortyzatorów. Po montażu części z 19 numerów mamy zmontowane maskę, przednią część z grillem, kierownicę, sprężyny, przedni zderzak z tablicą, silnik, płytę podłogową z przednim zawieszeniem i dwoma kołami. Numer 19. Numer jest w kolorze zielonym. W tym numerze samochody CWS. Na drugiej stronie mamy logo kolekcji, informację o wydawcy i zdjęcie modelu. Samochody CWS. Na jednym wielkim arkuszu kalki technicznej widniały trzy rzuty wykonane wprawną ręką kreślarza. Pierwsza przedstawiała w rzucie bocznym podwozie samochodu o długości 5 metrów. Auto poza ramą z kołami i zawieszeniem miało też kierownicę i przedni fotel.
Linią przerywaną oznaczono to, co było niewidoczne, czyli kontur silnika oraz układ przeniesienia napędu w postaci wału, a także rurę wydechową z tłumikiem. Drugi rzut, tym razem z góry, przedstawiał te same elementy co poprzedni, lecz dodatkowo znajdowały się na nim widoczne koła zapasowe umieszczone na przednich błotnikach. Przymocowane do podłużnicowej ramy stopnie umożliwiające wsiadanie i wysiadanie z pojazdu oraz zamontowany za tylnymi kołami zbiornik paliwa. Trzeci rzut pokazywał auto z przodu, na nim z kolei znajdował się cienki przedni zderzak i przednie koła. Mamy zdjęcie CWS T1 z nadwoziem Edo podczas pokazu i konkursu elegancji samochodów zorganizowanych przez Automobil Klub Polski w parku imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Warszawie w październiku 1930 roku. Tego typu imprezy były bardzo popularne na przełomie lat 20. i 30. Samochód ma na szybie plakietkę z napisem Całkowity wyrób polski. Mamy zdjęcie hali obrabiarek w centralnych warsztatach samochodowych. Zdjęcia prawdopodobnie zostały wykonane przed 1928 rokiem, bo wtedy przemianowano je na Państwowe Zakłady Inżynierii. Obrabiarki stanowiły najważniejszy element każdego warsztatu, pozwalały na wykonanie niemal dowolnego kształtu zarówno w metalu, jak i z drewna. Mamy zdjęcie prezesa Automobil Klubu Polski, hrabia Karol Raczyński, który dekoruje samochód CWS T1 podczas konkursu elegancji w parku imienia Ignacego Jana Paderewskiego w Warszawie, maj 1931 roku. Był to moment, w którym powstały ostatnie egzemplarze tego samochodu. Nadzieje na produkcję prawdziwie polskiego samochodu, wzbudzone udaną konkurencją, zostały szybko pogrzebane przez bezwład decyzyjny urzędników oraz trudną sytuację gospodarczą wynikłą m.in. ze światowego kryzysu. Nie bez znaczenia było również lobby importerów zachodnich aut i ich podzespołów. Mamy unikatową fotografię dwóch CWS-ów. Na pierwszym planie prototypowy CWS T8 Torpedo z ośmiocylindrowym silnikiem, na co wskazuje cyfra 8 zamontowana na chłodnicy, za nim model T1 z nadwoziem fałszywy kabriolet. W rzeczywistości była wersją dwudrzwiową stylizowaną na kabriolet z rozłożonym dachem. Ten typ nadwozia był popularny w okresie międzywojennym. Zdjęcie wykonano podczas konkursu elegancji w parku imienia Jana Ignacego Paderewskiego w Warszawie w maju 1931 roku. Zdjęcie informacji, że pewna liczba egzemplarzy T1 trafiła do wojska. Produkowano też prototypową sanitarkę z zamysłem produkcji seryjnej dla potrzeb wojska. Na zdjęciu CWS T1 podczas manewrów z okazji Święta Żołnierza zorganizowanych w sierpniu 1932 roku. Mamy zdjęcie informacji, że CWS rozpalał wyobraźnię miłośników polskiej motoryzacji okresu międzywojennego. Do naszych czasów nie przetrwał żaden egzemplarz tego samochodu. W drugiej dekadzie lat 2000 powstały aż dwie repliki tego pojazdu. Na zdjęciu jedna z nich podczas rajdu pojazdów zabytkowych w Spale w 2017 roku. Mamy zdjęcie deski rozdzielczej jednej z replik zbudowanych w XXI wieku. Uwagę zwraca bogate instrumentarium. Jak przystało na samochód wyższej klasy, obydwa auta powstały na podstawie zachodnich planów, choć wykorzystano w nich podzespoły współczesnych aut, choćby silniki. Zdjęcie drugiej ze zbudowanych replik. Biało-czerwone malowanie ma podkreślić polską konstrukcję. Samochód w październiku 2018 roku został uszkodzony w wypadku w wyniku uderzenia przez inne auto. Zwichrowana została rama pojazdu oraz przednie zawieszenie. Mamy zdjęcie informacji, że według niepotwierdzonych przekazów jeden egzemplarz CWS-a może znajdować się w Rosji, według innych może też być we Francji, gdzie miał trafić prowadzony w 1937 roku. Jednak historia zazdrośnie strzeże swoich tajemnic i chyba nieprędko przekonamy się, czy te doniesienia są prawidłowe. Fiaty w obiektywie. Mamy zdjęcie Fiata 520 z nadwoziem torpedo podczas rajdu 1000 Miglia, będącym nawiązaniem do historycznej imprezy Miglia, rozgrywanej na drogach Włoch w latach 1927-1957. Współczesny rajd odbywa się od 1977 roku. Należy przyznać, że dopiero po wnikliwym przyjrzeniu się samochodowi można rozpoznać detale odróżniające go od CWS-a. Są to m.in. inne koła i kształty przedniej szyby. Największa różnica był silnik. Pod maską włoskiego auta drzemała potężna jednostka V12 o pojemności 6805 cm3. Fiat 520, znany też Super Fiatem, produkowany był w latach 1921-1923. Mamy zdjęcie i informację, że jego następcą został Fiat 521, produkowany w latach 1928-1931. Auto wyposażono w mniejszy silnik, rzędową szóstkę o pojemności 2516 cm3. Duża część produkcji powstawała w niemieckiej fabryce Fiata NSU w Heilbronn. Łącznie wyprodukowano około 33 tysiące egzemplarzy. Mamy instrukcję montażu z pokazanymi częściami i ich opisem. Pokazaną płytę podłogową po montażu. Na ostatniej stronie mamy informację, co w następnym numerze, czyli wsporniki zawieszenia. Dziękuję za obejrzenie tego numeru i zapraszam do obejrzenia innych filmów na moim kanale.